Gdy myślimy o świecie Wiedźmina, pierwsze skojarzenie to potężne Nilfgaardzkie Imperium, pełna intryg Temeria czy zrujnowane pola Kaedwen. Ale na północy, daleko od centrum konfliktu, leży kraina, która nie potrzebuje miecza, by rządzić, bo rządzi złotem. Dziś przyjrzymy się Kovirowi i Poviss, najbogatszemu państwu w uniwersum Wiedźmina. Miejsce to, choć na pierwszy rzut oka niepozorne, ma ogromne znaczenie polityczne, ekonomiczne i przede wszystkim magiczne. Dwie krainy położone na północno-zachodnim skraju kontynentu zjednoczyły się w jedno królestwo wieki temu. Ich główną siłą są ogromne złoża złota oraz niezwykle rzadkiego dwimerytu, metalu blokującego magię. Dzięki nim i wbrew nieprzyjaznemu klimatowi stały się potęgą handlową. Młody król, Tankred Thyssen, ledwie zdążył opłakać śmierć swego ojca Estreda, dał już jednak dowody na to, że jego rządy będą cechowane rozwagą. Kovir i Poviss to dwa zjednoczone królestwa położone na dalekiej północy kontynentu nad Wielkim Morzem. Graniczą z potężnymi, ale biedniejszymi państwami jak Kaedwen czy Redania. Choć klimat bywa tu surowy, a tereny górzyste i trudne do uprawy, to właśnie pod ziemią kryje się prawdziwe bogactwo tej krainy. Redania wieki temu straciła kontrolę nad niewielkimi księstwami wzdłuż Gór Smoczych. Kovir i Poviss to zaś najbardziej odległe z nich, wciśnięte między pokryte lodowcem zbocza, a zimne fale morza. Krótką lodową granicę dzielą tylko z Ligą z Hengefost. Kovir i Poviss mają obecnie dwie stolice. Lan Exeter jest zimową siedzibą królów. To piękne miasto znane z doskonałego uniwersytetu, według niektórych lepszego niż ten w Oxenfurcie, oraz zawieranych tu dyplomatycznych i handlowych porozumień. Stolica letnia, Port Vanis nad zatoką Praksedy, to najbardziej wytworne miasto kontynentu. Słynie ono z wąskich i wysokich kamienic, efektu polityki finansowej monarchów. Tu znajdzie się też pałac Ensenada, otoczony letnimi rezydencjami szlachty i bogaczy oraz wielkim kanałem. Na wodach tego ostatniego w sierpniu arystokraci urządzają na barkach pyszne przyjęcia. To dzięki niesamowitym złożom minerałów Kovir stał się potęgą. Ziemie tego regionu skrywają złoto, srebro, metynę, a nawet dwimeryt, materiał, który potrafi tłumić magię. Kovir eksportuje te surowce na cały kontynent. Nawet Nilfgaard, który podbił połowę znanego świata, musiał kupować u Koviru. W skrócie, Kovir nie wysyła wojsk na wojnę, ale sprzedaje stal tym, którzy je toczą i zarabia na tym fortunę.
Na wojnę z Nilfgaardem Kovir i Poviss wysyłają głównie pieniądze i najemników, których można za nie wynająć. Nie popierają też religijnego szału panującego obecnie w Redanii. Królowa wdowa Zulejka jest obecnie zwolenniczką nauk proroka Lebiody i chętnie studiuje jego dobrą księgę, pełną zdroworozsądkowych przykazań i wieści. Jako że obecnie zdrowy rozsądek jest na północy dobrem deficytowym, to jej przysługuje się stabilność państwa oraz to, że jej syn woli przyjmować czarodziejów na swoją służbę, niż palić ich na stosach. Oficjalnie Kovir zachowuje neutralność. Nie angażuje się w wojny i nie posyła armii na pole bitwy. Nie walczy też o władzę nad królestwami południa, ale w cieniu jego wpływy sięgają daleko. Król Esterad Thyssen, znany z wybitnej dyplomacji, potrafi zjednoczyć region i zadbać o to, by każdy wiedział jedno: z Kovirem się nie zadziera, bo Kovir może sprawić, że zbankrutujesz. To właśnie z jego inicjatywy Kovir potajemnie wspierał północne królestwa w wojnach z Nilfgaardem. Nie z powodów ideologicznych, ale czysto ekonomicznych. Pokój oznaczał dalszy handel, a wojna? Wojna mogła zakłócić dostawy. Jak już powiedziałem, jedną ze stolic Koviru jest Lan Exeter, perła północy. Miasto, które można by nazwać bankiem świata. To tu rezydują najważniejsi kupcy, finansiści i magowie. Tak, bo Kovir to raj dla czarodziejów. Gdy inne państwa zaczęły bać się magii, palić stosy i ścigać czarodziejki, Kovir otworzył przed nimi drzwi. Magowie mogli tu legalnie działać, prowadzić badania i uczyć nowych adeptów. Nic dziwnego, że wielu z nich, w tym potężni członkowie kapituły, przeniosło się właśnie tutaj. Kovir finansuje badania magiczne i naukowe. Dzięki temu stał się ośrodkiem wiedzy i nowoczesności. To tutaj prowadzi się eksperymenty z dwimerytem. To stąd pochodzą najlepsi alchemicy i uczeni kontynentu. Z tego też powodu kraina nie tylko dysponuje bogactwem, ale też dostępem do najnowszych technologii i wiedzy, co daje jej strategiczną przewagę nad całą resztą świata. Choć Kovir nie odgrywa roli w sadze o Geralcie, to pojawia się w tle wielu kluczowych wątków. Ciri przez pewien czas mieszkała w Kovirze, gdy szukała schronienia. Teraz wiemy, że w Wiedźminie 4 wróci do Koviru, choć jeszcze nie wiemy po co. Vilgefortz i inni czarodzieje prowadzili tu swoje interesy i intrygi z Koviru lub jego okolicy. Czarodzieje tacy jak Ferkart czy Sheila de Tancarville współpracowali z Kovirem lub pochodzili z tego regionu. Nawet Yennefer rozważała osiedlenie się w Lan Exeter. W serii gier CD Projekt Red Kovir jest raczej wspominany niż odwiedzany. Choć to oczywiście się zmieni. Jednak jego wpływy są widoczne, szczególnie w Wiedźminie 3, gdzie wiele postaci odnosi się do polityki i bogactw północy. W grze karcianej Gwint frakcje takie jak Królestwa Północy często odwołują się do kowirskich wojsk i finansowania.
Kovir, jak widzicie, to ukryty gigant świata Wiedźmina. Bez armii, bez ekspansji, a jednak z potęgą większą niż posiada niejeden cesarz. To kraina, która pokazuje, że w świecie miecza i magii najpotężniejszą bronią może być worek pełen złota. Czy zobaczymy Kovir w grze? Oczywiście. Wiedźmin 4 zmierza, a na zwiastunie, który omawialiśmy jakiś czas temu, widać było Lan Exeter właśnie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i napisz w komentarzu, które inne królestwo ze świata Wiedźmina powinno dostać tutaj swój odcinek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia przy kolejnej gawędzie z kontynentu. Trzymajcie się, pa pa!